Czytanie z księgi proroka Izajasza. Co mi po mnóstwie waszych ofiar, mówi Pan. Syt jestem całopalenia kozłów i łoju tłustych cielców. Krew wołów i baranów i kozłów mi obrzydła. Gdy przychodzicie, by stanąć przede mną, kto tego żądał od was, żebyście wydeptywali me dziedzińce? Przestańcie składania czczych ofiar. Obrzydłe mi jest wznoszenie dymu. Święta nowiu, szabaty, zwoływanie świętych zebrań. Nie mogę ścierpieć świąt i uroczystości. Nienawidzę całą duszą waszych świąt nowiu i obchodów. Stały mi się ciężarem. Sprzykrzyło mi się je znosić. Gdy wyciągniecie ręce, odwrócę od was me oczy. Choćbyście nawet mnożyli modlitwy, ja nie wysłucham. Ręce wasze pełne są krwi. Obmyjcie się, bądźcie czy, czyści bądźcie. Usuńcie zło uczynków waszych sprzed moich oczu. Przestańcie czynić zło. Zaprawiajcie się w dobrem. Troszczcie się o sprawiedliwość, wspomagajcie uciśnionego. Oddajcie słuszność sierocie, w obronie wdowy stawajcie. Oto Słowo Boże.
Boże zbawienie ujrzą sprawiedliwi. Boże zbawienie sprawiedliwi. Posłuchaj, mój ludu, bo będę przemawiał i będę świadczył przeciw Tobie, Izraelu. Nie oskarżam Cię za Twe ofiary, bo, bo Twe całopalenia zawsze są przede mną. Boże zbawienie ujrzą sprawiedliwi. Czemu wymieniasz moje przykazania i na ustach masz moje przymierze? Ty, co nienawidzisz karności, a słowa moje odrzuciłeś za siebie. Boże zbawienie ujrzą sprawiedliwi.
Ty tak postępujesz, a ja mam milczeć. Czy myślisz, że jestem do Ciebie podobny? Kto składa ofiarę dziękczynną, ten cześć mi oddaje, a tym, którzy postępują uczciwie, ukażę moje zbawienie. Boże zbawienie, ujrzą sprawiedliwi. Alleluja, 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 alleluja. Kto przyjmuje apostoła, przyjmuje Chrystusa, a kto przyjmuje Chrystusa, przyjmuje Ojca, który go posłał. Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich apostołów: nie sądźcie, że przyszedłem pokój przynieść na ziemię. Nie przyszedłem przynieść pokoju, ale miecz. Bo przyszedłem poróżnić syna z jego ojcem, córkę z matką, synowę z teściową i będą nieprzyjaciółmi człowieka jego domownicy. Kto miłuje ojca lub matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. I kto miłuje syna lub córkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Kto nie bierze swego krzyża, a idzie za mną, nie jest mnie godzien. Kto chce znaleźć swe życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, znajdzie je. Kto was przyjmuje, mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, przyjmuje tego, który mnie posłał. Kto przyjmuje proroka jako proroka, nagrodę proroka otrzyma. Kto przyjmuje sprawiedliwego jako sprawiedliwego, nagrodę sprawiedliwego otrzyma. Kto poda kubek świeżej wody do picia jednemu z tych najmniejszych, dlatego że jest uczniem, zaprawdę powiadam wam, nie utraci swojej nagrody. Gdy Jezus skończył dawać te wskazania dwunastu swoim uczniom, odszedł stamtąd, aby nauczać i głosić Ewangelię w ich miastach. Oto słowo Pańskie.
Panie Jezu, dziś do nas mówisz, kto chce znaleźć swe życie, straci je. A kto straci swe życie z mego powodu, znajdzie je. Co chcesz nam przez to powiedzieć? Dla nas życie samo w sobie to wielka wartość. Bardzo dbamy o nie, kiedy jest zagrożone, udajemy się do lekarza. I kiedy urodziny, to wtedy śpiewamy sto lat, a co starsi tylko sto lat, to mało. Tak, Panie Jezu, życie. A co dla Ciebie znaczy? Dla kogo żyć? To jest ważniejsze niż życie samo w sobie. Nie chcesz, żebyśmy dla siebie żyli, ale dla kogoś. Tak jak Ty przyszedłeś na ziemię, nie żeby dla siebie, ale przyszedłeś z miłości do nas. Tak Bóg umiłował świat, Twój Ojciec, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby nas zbawić. I to chcesz nam powiedzieć. Życie nasze ma sens, kiedy żyjemy dla kogoś. I znowu pytanie, no dobrze, ale w jaki sposób? I tutaj Ty podpowiadasz, Ty przyszedłeś na ziemię, aby nas zbawić. I my mamy żyć dla kogoś, żeby go zbawić. A dokładniej, żeby mu pomóc się zbawić. A to znaczy trud w przypadku rodziców. Tak, to jest wielki trud. Najpierw urodzenie, ale potem wychowanie, żeby dziecko chciało się zbawić, tak dla niego żyć. W jaki sposób? Przez własny przykład takiego życia, żeby zasłużyć na zbawienie. Tak, Panie Jezu, nie tylko mamy oczywiście przyczynić się do zbawienia najbliższych, ale całego świata, tam gdzie jesteśmy.
A też tam, gdzie nas jeszcze nie ma, a gdzie sięgamy naszą modlitwą za nich. Módlmy się za wszystkich ludzi, aby nie żyli dla siebie, dla tej ziemi, ale dla innych, dla Ciebie, dla życia wiecznego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za papieża, biskupów i kapłanów, aby tak jak pierwsi apostołowie z mocą głosili Chrystusa całemu światu i też za nowo wybranego prezydenta, aby pełen mocy Ducha Świętego w całym swoim postępowaniu był wierny Ewangelii. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się w intencji naszej ojczyzny, za nasze rodziny, dzieci i młodzież, aby były silne Bogiem. Ciebie prosimy.
Módlmy się za nasz naród, a szczególnie za tych, którzy dzisiaj żyją tylko przyjemnościami i rzeczami materialnymi. Nie interesują ich sprawa duchowa, aby dobry Bóg nawrócił ich i oświecił ich. Ciebie prosimy.
Módlmy się za zmarłą Iwonkę w rocznicę jej dzisiaj urodzin, o dar nieba dla niej. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O mądrość w wychowaniu Ciebie prosimy. Słuchaj, i za mojego małżonka Wojciecha, o, o mądrość dla niego. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy w Duchu Świętym, za wstawiennictwem świętych pustelników Andrzeja, Świerada i Benedykta, przez Chrystusa Pana naszego.